Cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale. Jesteśmy dzisiaj w Counter-Strike'u, ale dosyć takim nietypowym. Będziemy sobie dzisiaj grać taką jedną minigierkę, mm, którą na pewno znacie. Za chwilę wam przedstawię granie, jeżeli się taka seria spodoba. E, to generalnie zachęcam, żebyście zostawili właśnie lajka mm, oraz komentarz, żeby właśnie było więcej takich e, serii. Dobra, my przejdziemy już do samej gierki, e, także widzimy się już na mapce. Okej, jesteśmy już oczywiście dzisiaj na mapce, em, no i zagramy sobie dzisiaj właśnie w Tetrisa, dokładnie tak, w Tetrisa sobie pykniemy. Em, no i mamy tutaj generalnie wytłumaczone, jakimi przyciskami co można robić. A D oczywiście chodzimy lewa, prawa, e, tym klockiem, lewy i prawy możemy sobie właśnie zmieniać, e, zmieniać tego klocka, tak, jak będzie spadał, to możemy sobie zmieniać jego właśnie e, kształtek jakby, no i S-ką oczywiście e, przyspieszamy jego lot w dół, tak jakby. Mm, także możemy sobie już chyba tak naprawdę zacząć. Podchodzimy do przycisku, klikamy E, no i to mi się podobało, znaczy to przejście mi się podoba, tak lecimy z koksem. Oczywiście mapka w opisie do pobrania, jakbyście chcieli sobie tak zagrać, czy tam z kolegami yy, sobie, czy tam z kolegami sobie powalczyć o wynik, możecie sobie właśnie napisać też swój wynik w e, komentarzu, jestem dosyć ciekaw, jak wam poszło. Zobaczymy, jaki będę mieć dzisiaj ja wynik, no i jaki wy generalnie też będziecie mieć ten e, wynik. Nie da się... Kurde, no dobra, tak możemy sobie go zostawić, niech będzie. Niech już będzie. Oj, karwa. Niedobrze, poczekajcie, mamy mały problem. Tego źle sobie ustawiłem, no dobra, no nieważne. Dobra, sobie go tak ustawimy. Także oczywiście zostawcie komentarz, jak wam się gierka spodoba. Ehm, no i oczywiście komentujcie, subskrybujcie i tak dalej. I tak dalej. Okej, a my gramy w gierkę. My gramy w gierkę, to będzie zły pomysł, żeby tak dać. To będzie też zły pomysł, dobra, tak możemy sobie dać, spoko. Niech będzie tak. Mm, tu, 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 jakby to sobie dać, tutaj sobie tak pykniemy może to. O, co to jest? Level pierwszy, karwa. No to nieźle. O, poczekajcie, to może będzie działać, działać elegancko. Pięknie. dwadzieścia cztery, takie jest. Mistrzu nie wchodzi do akcji, kapa. No, ale tak. Będzie dobrze, poczekajcie, kurde, jakby to ustawić. Czy, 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 oczywiście tutaj mamy u góry też pokazane, jaki będzie ten kolejny klocek. Klocuch dwanaście, jaki będzie kolejny pokazany. Ja pitole, ja pitole, gdzie to wsadzić? A, la, la, la. Dam tak, karwa. Przestraszyłem się, nie wiedziałem, co zrobić, sorki. Sorki, nie wiedziałem, co zrobić. O mordo jesz, panie sędzio. O, to są za klocki w ogóle, powiedzcie mi. To są za kloce. Nie tak, nie tak, nie tak, nie tak. No ej, nie, nie da się tego inaczej? Ej, halo! Nie tak chciał... W pizdu z tą grą, no nie tak chciałem to ustawić, no. Dobra, oszukana gierka, oszukana gierka, no teraz się pogubiłam w ogóle. A, nie tak chciałem tego ustawić poprzedniego kloca. O, drugi level. O kurde. No tutaj, co tak szybko to leci? Weź, weź gość, poczekaj.
Co by tutaj zrobić? Co by tutaj zrobić? No jestem w dupie granie, no nie? Bez kitu. Trochę Lipton idzie, chociaż o, teraz elegancko. Się dopasuje. To się dopasuje, tak, tutaj. Ale przecież nie, nie tutaj. Źle to dałem, źle to dałem, źle to dałem. To też trochę źle poleci, chociaż da sobie to uzupełnić tutaj, to się rozwali jedno to. Elegancko będzie. O kurde, ten badyl leci długi. Dobra, czterdzieści trzy już mam. W sumie to jest mój rekord chyba osobisty, tak mi się wydaje. Counter Strike oczywiście. A karwa, co ja zrobiłem? No, nie tak powinno być. Tak, o, dobra, elegancko, tak, teraz. No kurde, gdzie do kloca dużego dać? Gdzie takiego kloca robić? Stawiać. Nie, Jezus, nie, nieważne. Dobra, elegancko. Kurde, Lipton poszedł trochę. Powiem wam, Lipton. U, trzeci level, karwa. Ale gnojec. Dobra, tak sobie to postawimy. Tak, o, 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 o. Gra! Graj, trąbi, zespół kombi, cholera, no! Aj, zrobiłem teraz. osiemdziesiąt punktów, dobra, spoko. Całkiem nieźle. Całkiem nieźle, no co to? Aj, no! Nie, no, rąbie się wszystko. Nie, no i w pizdu, no. Ej, dobra, błędy zrobiłem, kurde, mogło to lepiej wyjść. osiemdziesiąt punktów, nie ma tragedii. Zagram sobie jeszcze raz, ale kurde, no zrąbałem to, powiem wam. Zrąbałem to, nie poszło po mojej myśli, wam powiem. To nie poszło po mojej myśli. Miałem inny zamiar to rozegrać. Po profesorsku miałem to rozegrać, a wyszło jak zawsze. No. A w ogóle chciałem się wam też pochwalić, jeśli tak będziecie mieć granie, też w opisie będziecie mieć e, linka do tego. Że zostałem na e, Twitchu na miejscu osiemdziesiątym piątym, jako tak jakby taki ranking streamerów mm, w sierpniu. I zostałem uplasowany właśnie na osiemdziesiątej piątej pozycji, także e, bardzo miło i dziękuję bardzo wszystkim oczywiście, którzy oglądają streamy. Cały czas mnie tam wspierają w jakiś sposób, także dzięki bardzo wszystkim za oglądanie tych, tych Twitchów. Nie, co ja zrobiłem teraz? Nie wiem, co ja ogarnąłem, tak się jakoś zamotałem. <clears throat> Zamotałem się w akcji, ale dziękuję bardzo wszystkim, którzy oczywiście oglądają Twitcha. Jak jeszcze was tam, e, jak was jeszcze nigdy na Twitchu u mnie nie było, to zapraszam bardzo serdecznie, tam się dużo, dużo, dużo się dosyć dzieje, także oczywiście linka macie w opisie, także wbijajcie i będzie fajnie. Będzie, o kurde, tutaj nie ma jednego tego. Ja pitole, no to gnój teraz, to zwarzywiłem. Też jakby teraz tutaj dać na przykład tak, o, to będzie ok. Dobra, gra i trąbi. Gra i trąbi, zespół kombi. Subcio. Subcio, subcio, o, tutaj damy, nie, chociaż to będzie słabe. To będzie słabe, chociaż jakby tak dać tutaj, a! Aj, nie obróciłem go, kurde. Nie obróciłem go, Szłabo, słabo, słabo. Aha, tego się nie da obrócić w ogóle, to elegancko.
To nie za dobrze. O Jezu, to będzie słaby poziom, coś mi się wydaje. O Jezu, to masakrycznie zagram ten poziom. No dobra. Zobaczymy, co tu jeszcze się udało grać. Kurde, ale słabo to wyszło, bo się zagadałem, a zamiast tutaj się skupić na gierce. To powiem wam, ciężka gierka, ciężka gierka, Tetris bardzo ciężka, wymagająca gierka. Także nie polecam ludziom o słabych nerwach. O, tutaj idealnie się wplasuje. Teraz jakby było jeden ten. Teraz mam taki, ja pitole, no dobra, niech będzie tutaj. No dobra, gra i trąbi. O, tu się... Co? Zrąbałem. Kurwa. Nie, aj! Chciałem tam jeszcze próbować, dobra. Nie udało się. Kurde no. Coś to nie idzie po mojej myśli, wam powiem. Coś to nie idzie po mojej myśli. Dobra, tak, pójdzie tutaj. Powiem wam, ciężko się skupić, gadać coś z sensem, jeszcze grać tą gierkę to jest hardcore prawdziwy. Nie no, ale zrąbałem to teraz, o, warzywniok. Teraz jakby był, o, tak, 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 tak. Chociaż karwa, no dobra, dobrze wyszło w miarę. Nie, nie! Źle się obrócił, ty lamusie. Niedobrze, niedobrze, czekajcie, to sobie ustawiłem tak elegancko. Kurde, ale tam źle siadło wam powiem, źle siadło, to nie tak miało być, to nie po mojej myśli poszło kompletnie. Dobra, elegancko tutaj mamy. Tutaj mamy. Hmm, o Jezu, to słabo dam. Dobra, o, nie, o ja pierdzielę, zrąbałem teraz, dobra. No to G G, pograne, pograne, w pizdu będzie G G. Nie ma szans na uratowanie tego, nie ma szans na uratowanie tego, dupa. Dupa, nie ma szans na uratowanie tego, ty. No nie, ale jest tak szybko, no. Może będzie rekord jeszcze, pobiję tam ten rekord, nie pobiję. Eh, eh, eh. No i w pizdu nie pobiłem, siedemdziesiąt siedem. No, no, mogło być lepiej, mogło być lepiej, ale mówię, ciężko się dosyć pyrka. Ciężko, ciężka gierka, nie polecam generalnie ludziom o słabych nerwach, tak jak mówiłem, także... Także co? Co to jest za ten? O! Po rusku! O! Przetłumaczcie mi to w komentarzu. O, jakieś radyjko rosyjskie też, fajnie. No cóż, dzięki bardzo za oglądanie. Jeżeli się odcinek oczywiście spodobał, to zostawcie lajka w górę. Ehm, no i oczywiście link macie do mapki w opisie. Zostawcie lajka oraz komentarz, jeżeli będziecie chcieli właśnie więcej takich mapek. Według mnie fajnie się dosyć gadało. Może sobie jakieś tutaj właśnie pograć takie minigierki i przy okazji pogadać, także dzięki bardzo za oglądanie. Ja się na razie z wami żegnam. Trzymajcie się, do usłyszenia do kolejnego odcinka. Wpadajcie na, na grupy na Steamie, na Facebooku, na Twitcha i na te wszystkie jeszcze tam linki jakieś społecznościowe, także wszystkie linki oczywiście w opisie. Do zobaczenia, na razie i cześć.